Czyli Turcja all inclusive dla pięciu osób. A jest pani pewna, że nie chce jechać z nami? Mirosław, ale nie dręcz pani. To będzie tyle. Co to jest 3000 złotych? Euro, panie Mirosławie. Teraz to się na pani zawiodłem. Czy są jakieś atrakcje dla dzieci? Oczywiście, na terenie obiektu znajduje się aquapark i mają państwo do dyspozycji animatorów. Za tą cenę to powinni być jacyś profesjonaliści, a nie amatorzy. Mireczku. Nie mireczkuj mi tu teraz, ja płacę i wymagam. Dlatego na terenie całego obiektu ma pan wszystko w cenie. W sensie, że za darmo? Mirosław, w życiu nie ma nic za darmo. No ale pani mówi, że tam jest, już mi się podoba ta Turcja. Proszę o podpis. Który dzisiaj jest? 2 lipiec, Mirosław. Jola, dzisiaj jest 20 lat, jak z wojska wyszedłem. Wylot jest za tydzień. Tak długo będzie trwał ten lot? 7 godzin. No ale chyba będzie postój na szlugensa. W samolocie się nie pali, Mirosław. No to przecież kulturalnie wysiądę, tak?